Wakacje to czas wypoczynku dla wielu bielszczan, jednak nie dla drogowców. Dobrą aurę trzeba wykorzystać, stąd na rozbudowywanej ulicy Cieszyńskiej prace postępują i w oczach widać, jak zmienia się sytuacja na jednym z największych placów robót drogowych w historii miasta.
Jesteśmy w tej chwili na 8 placach budów. Ten cały odcinek jest podzielony na 8 placy budów, gdzie intensywnie trwają prace lub przezbrojeniowe, czyli sieci infrastruktury technicznej, obiekty mostowe, obiekty inżynieryjne, plus już roboty drogowe zaczynają być też znacznie zaawansowane. Bardzo dużo robót ziemnych przy konstruowaniu nasypów, między innymi ulicy Tańskiego, która będzie połączona z ulicą Cieszyńską. Most na Wapienniczance w tej chwili będzie sprowadzana już urządzenia wszystkie do zabicia pali pod ustrój nośny, przejście dla pieszych na wysokości ulicy Smolnej. W dużym zaawansowaniu zaczyna się konstruować już szkielet samego przejścia, przepust lotniczy, który będzie obiektem w zasadzie mostowym, będzie w tej chwili już lany jako pełna rama. Wszystkie obiekty, no, w tej chwili zaangażowanie wykonawcy jest bardzo duże, mówię, na wszystkich tych 8 frontach.
Prace przeniosły się także na rondo Hulanka. Powstaje tam tak zwana łącznica.
Łącznica przy Hulance jako pierwszy element w tym zakresie, który nie powoduje zbyt dużych utrudnień w ruchu, podjęliśmy decyzję o wykonaniu tego elementu.